Witam, witam, z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia <clears throat> i gramy sobie w gierkę Deceit jako niewinni. No i co, nie będę tu dużo tłumaczył, bo już to tłumaczyłem w poprzednich odcinkach, no chyba że chcecie, żebym zachował taki format, to w każdym odcinku będę to oczywiście tłumaczył, o co chodzi w tej gierce. O, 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 antidota chcemy. Mamy znowu Marty, Alex, nowego gracza, więc dobra, tutaj zniszczymy to.
Found an antidote.
To chętnie. No, tego nie możemy zabrać.
I found a camera.
Sobie chociaż zabierzemy światełka, się może przydać. Dobra, git. Dobra, git. Jeszcze jeden fuse do zniszczenia, git. Tutaj chyba. Nie. Tu. Chyba się nikt nie zaktywuje, <laughs> mam takie wrażenie. Ale nie wiem. To jest najgorsze. To jest najgorsze, jak sześć graczy przechodzi do kolejnego stage'a i nie wiesz, kto jest zainfekowany. Poczekamy. Idzie ta osoba? Hmm, idzie. Dobra. Uh, I antidote Rachel. Rachel is innocent.
Marty... Marty co? Yy, Hans. Czyli Alex, Hans, Rachel.
I've got an infected. Over here.
Hmm, czemu ona strzela?
Marty was imposter. Marty was infected.
What?
Alex was infected.
Czemu? Dajcie mi to, no.
I wouldn't have gone that way.
Nie mogę.
Just saying.
To chyba jest Hans, ale nie wiem. Rachel, can you come on the scanner? I antidote you. No nie dostanę tego skanera. Ech, well, I guess I will not get the scanner. I don't know why. Kurwa, is like...
You better stay out of my way.
Nie wiem, nie chce mi się szukać tych, e, tych zasilaczy do prądu. Niech szukają. Wiemy, że Rachel jest czysta, ale kto jeszcze? Nie wiem, nie mam pojęcia. A Rachel w ogóle mi, nie wiem, twierdzi, że niby to Marty, ale ja nie wiem. Z drugiej strony <clears throat> mogłoby być to prawdopodobne, bo mało kto się stransformował tak naprawdę. Pójdziemy za nim. Może jakiś po injection.
Rachel. Dobra. Zrobimy tak. Robi się ciekawe dosyć.
Now that looked like it hurt.
To jest tak, jakby była Marty, faktycznie. O, ale się wystraszyłem. Fajnie by było to przeżyć, nie? Dajcie jeszcze jeden fuse, please. To się zgadza.
The infected have been alerted.
Let's get out of here.
Dobra, udało się.
Good for you.
Nice. Nie wiem, kto nawet był, szczerze. No Marty, okej, faktycznie. Aka Ninja to się <laughs> musiała natrudzić. Marty jednak yy, chce być, że tak powiem, yy, osobą, która nie zabija, nawet w takiej gierce. O, piękna, piękna rozgrywka. <laughs> Dobra. No, to by było na tyle. To są, że tak powiem, nowi zawodnicy, że tak powiem, na nowym odcinku. Więc tak by to wyglądało. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Także na razie, cześć, cześć.